Oto dzieci są darem Pana, podarunkiem jest owoc łona. Czym strzały w ręku wojownika, tym synowie zrodzeni za młodu. Błogo mężowi, który napełnił nimi swój kołczan. Nie zawiedzie się, gdy będzie się rozprawiał z nieprzyjaciółmi w bramie.
Dzieci są prezentem od Boga. To od czasu do czasu można Bogu podziękować za te prezenty, nie? I zobaczcie, że one są jak gdyby przedłużeniem twojej misji. Przez pewien czas masz wpływ na te strzały. Prostujesz, jakoś naciągasz, dodajesz ten tu pióro, ten ogon, jakieś ostrze, nie? Czyli masz czas przygotowania tej strzały. A potem bierzesz łuk i nigdy już ta strzała do ciebie nie wróci. Bóg daje dzieci, no rodzą się, fajnie, cud natury, cud Boży. Ale teraz twoje zadanie. Albo tę strzałę wyprostujesz, naostrzysz, przygotujesz do jej misji, albo to będzie bezużyteczny kawałek drewna.